Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Z tej strony Franix i dzisiaj sobie gramy znowu Supermarket Simulator. Ale zanim zaczniemy ten odcinek, zalajkować i zasubskrybować ten kanał. Bardzo wam dziękuję i wracamy z powrotem do odcinka. Bardzo was przepraszam. Serio, nie chciałem, żeby to było na odcinek. E, dobra, e, wam co się stało? No tak, pokazałem ci, no, no. E, tak jak, tak jak powiedziałem, może nie wiem. Nic nie robiłem odkąd ostatnio, no, ale plan jest taki, żeby zamalować nasz sklep. Ja biały myślę, nie myślałem cały czas biały. Em, że biały musi chyba to być, żeby to też te obiektyw zrobić. Możemy postawić a G to się robiło. Może tutaj, żeby ładnie było. Tutaj. Mamy jeszcze trochę oleju. Olej. Gdzie masz tutaj? O, masz. Siema olej. <laughs> I widzowie, są dzisiaj święta. Tak, najlepszy rok. Przepraszam, najlepsza tradycja w roku, czyli święta. Serio, święta są chyba najlepsze. I nie, ja nie nagrywam święta. Po moim trupie nie nagrywam święta. Eee, nagrywam to dwudziestego pierwszego. Ale jest dwudziesty czwarty. siedemnasta. I co przychodzi? Franixa odcinek. Robi wrażenie. Dobra, nie będę taki cringe już. Dobra, co miałem powiedzieć? Gdzie masz... A, mleko w lodówce. Stupid. Mleko tu. Chlebeczek. I nie, bo są święta, nie dam żadnego rabatu. Chyba sobie żartujecie. I need my money. Wiecie, o co chodzi. Nie, nie zamykam tego. Otwieram. Okej, może też tak. O. Close jest tylko C. Nie, tego też nie potrzebujemy. Ser. Możemy wziąć? Jeszcze jedna kawa? Kawę trzeba jednym to... Olej trzeba. A no to tak, jeszcze tutaj mamy. To jest mleko. Tu jest ser. Jajeczka.
Później e, kawa. Można dołożyć. E, tu masz ten. Spaghetti. No, di, di, di. Wiesz co, ja wszystko tu ułożę, zaraz wracam. Dobra widzowie, muszę tylko wam powiedzieć tak, taką małą informację. Kupujemy tutaj takie parę rzeczy, co jakby, no bo prawie wszystko jest zamaksowane, ale parę rzeczy nie ma, jakby woda. Też musi, chyba woda tu była, mi się wydaje. No była, ale proszę nie. Ich, tak. Cała lodówka, nie, mleko trzeba. Mleko nie ma dwa? Ma dwa. Lepiej więcej mleka niż mniej. Nie to to. Karon. Makaron. Tu trzeba, tu też trzeba. Super, to mamy full makaron. Później co? Tutaj płatki. Płatki. I tutaj. Dobra, starczy płatek. I tak dużo ludzi nie kupują płatek. Ale myślę, że kupimy w dzisiejszym odcinku na pewno um, kupimy, z, z, jakby zaczniemy malować chociaż. Nie wiem, czy będziemy wszystko zamalować, ale chociaż trochę będziemy zaczynać malować. Yy, I to to wiem. No, mogę to... Bo... Rakieta! Nawet nie jest nowy rok! Jest tylko dwudziesty czwarty. Czy dwudziesty pierwszy. U mnie. Bardzo fajnie, że parę osób poszły właśnie weszli na live'a. Tego się w ogóle nie, nie spodziewałem w ogóle. Mieć fajny czat. Bardzo fajnie było. Bardzo pozdrawiam ci, co byli na live'ie. No znowu rakieta. No to to są za ludzie. Nawet nie jest nowy rok. I to chyba wszystko było, mi się wydaje. No, prawie wszystko jest full full. Możemy otwierać. A jeszcze zapłacimy Billsy, rachunki. A masz tutaj paints. To ja myślałem o tym. No znowu rakieta. Myślałem o paint jeden, e, dwa, przepraszam. Paint jeden to jest ten jakby ten zwykły. Ja musiał paint dwa, czyli biały. Kosztuje dwieście. Floor jeszcze można kupić. A to już kiedyś indziej. Ja nie, nie chciałem tego. Ja chciałem management, bills, płacić rachunki. I jesteśmy na tysiąc. Później tam store name, to możemy też później potem. Później tam patrzyłem jeszcze na Security Guard, to, to, o, to w ogóle od razu kupujemy, jak zostaniemy level piętnasty. I to jest kiedy mo mogą jakby zabierać z naszego sklepu. To od razu kupuję Security Guards yy, i no Security Guards, później tam jeszcze by customization, nie to. Price, nie. Nie. Kiedyś miałem speakers. Tools. A to masz bat. To jest właśnie to. Mogę kupić rower? Tak, mogę kupić rower. Life and growth. Hiring. Storage, customizations. To gdzie to było? To jest payment, coś dla nas. No nie wiem, mogłeś kupować kamery nawet. Także fajnie było. O, zapomniałem posprzątać sklep. Co zrobimy tu teraz? Sorka. Jak coś, to wołajcie, ja jestem też tutaj, pracuję. Ja jestem the manager. Manager ja jestem. Dobrze, wszystko tutaj posprzątaliśmy. Non. Teraz mleko, ser. Ser idzie strasznie szybko w ogóle. O, tam bierze wodę. Proszę, masz jeszcze wodę. Nie wiem, czy słyszycie to w tle, ale to jest mój brat. Mój brat jest głośny, ma trzy lata. Że jak to słyszycie, to to jest on. Smoka cały czas.
Co się skończyło? Nie, ser dalej jest. Okej, idę już pomóc. Idę, idę, idę. O, poza łąkami. Będę tu sobie stał. Tak, stoicie, tutaj pomagam. Chleb. Chleb, chleb, chleb. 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 No, chleb. Chleb. O, Boże. To jest supermarket. No nie, możemy zacząć. Kupimy dwa takie. Kupimy to na razie. Wiem, nie będę profit, ale to mnie to gówno mnie to obchodzi. Zacznę malować tutaj. Tu. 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 Ten odcinek może być trochę dłuższy, bo będziemy właśnie malować. Tu. Wszystko? Myślę, że też było. Czyli co, osiem? No osiem. Buy a tablet from the market. Jaki tablet? Ten tablet taki jak masz mieć trzy sekcje? E, sekcje, co mówię? Tak, trzy sekcje, no. Sekcja. Nie jest to? Jeszcze jest? Jest. Żeby to ładnie <laughs> wyglądało, po prostu tak zrobię na razie. O, już szósta się godzina robi. Szybko poszło. No, już idę pomagać, dajcie mi jeszcze chwilę. O, jak biało się zaczyna robić. Spalimy lampkę. <laughs> Ja nic nie będę już robił, bo ja nie mam siły. To, co mamy, to to mamy. Mogliście przyjść o dziewiątej ra- o ósmej rano, a nie o dziewiątej.
That is not my problem. That is not my problem. To to jest, co jest. Ja nie jestem jakiś sklep Biedronka. Albo Lidl, albo Dino. Ja jestem mały market. Dlaczego oni to nie mogą zrozumieć? Dobrze, że widzowie mnie roz- rozumią. Jesteście jedyni, co mnie rozumią. A i tak, będę tu, tak, będę tu stał. Będę tu stał. Jak będzie dziewiąta, to nikt nie będzie wchodził. Nawet przed. Tak, siedzę cicho. Tak, tak. Zobacz, ile ludzi będzie teraz przychodził o dziewiątej. Dobrze? O, mamy jednego. O, idą, idą. O. No, a, a, a. Nara. To, tego, te, te, to, to, to. No, w ogóle przychodzicie o dziewiątej, zamknęliśmy ten sklep. I oni tak, o. Widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie szóstego odcinka Supermarket Simulator. Mam nadzieję, że zobaczę was w kolejnym odcinku Supermarket. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego Jorku. Szczęśliwego nowego roku. Kocham was. Pa.